Nowy rok, nowe bajki, no i nowe kontrowersje. A mianowicie Crunchyroll co rok organizuje galę dla najlepszych anime roku. Fajna sprawa, jednak ludzie odpowiedzialni za to, zamiast dawać do nominacji anime, które rzeczywiście zabłysnęło lub zasługiwało na walkę o dany tytuł, to po prostu dawali te najpopularniejsze i wyjebane. Więc widzowie, trzeba przyjąć inicjatywę i docenić bajki, które rzeczywiście zasługują na wygraną. Dobra, zaczynamy od najlepszej kontynuacji, więc na starcie wyjebmy najsłabsze ogniwa. Demon Slayer. Ładnie wygląda, jednak jedyna rzecz, w którym ten tytuł jest dobry, to świetnie wykonana animacja. Nic więcej. Drugi sezon, pomimo tego, że skupia się w pełni na jednym pojedynku, gdzie nie ma prawie żadnej fabuły, to i tak oglądało się zajebiście, bo ciągle była dynamiczna walka z innowacyjną animacją, więc były emocje i trzymało w napięciu. Natomiast ten sezon był średni i przewidywalny. Znowu ten schemat, że główna postać dostaje po ryju, leży i na krawędzi życia nagle odpala się jakby nigdy nic. Czyli każdy sezon Demon Slayera. Tylko historie postaci były fajne. Plus fakt, znamy już cel Muzana. Natomiast w tym sezonie ci przeciwnicy, czyli Demon Wazon czy ten uciekający kurdupel, no nie byli ciekawi, nie byli. Animacja była spoko, ale nie ma porównania do poprzedniego sezonu. Spy Family. Pierwszy sezon podobał mi się, ponieważ było to coś nowego. I jako komedia nie dość, że potrafiła rozbawić, to rzeczywiście była ciekawa i pokazała, że ten tytuł ma potencjał. Jednak jeśli chodzi o ten sezon, no to był średni. Gdybym robił nominację, to na pewno bym tego tutaj nie dał. Zamiast tego powinno się tu znaleźć drugi sezon Link Click albo czwarty sezon Scissor siedem, które z sezonu na sezon robi solidny progres i coraz bardziej odkrywamy fabułę. Tylko problem w tym jest taki, że kończy się w najlepszym momencie i te odcinki trwają po mniej więcej dwanaście minut. Pamiętam, jak chciałem przed snem obejrzeć jeden odcinek i do spania, aby zobaczyć, co tam mniej więcej będzie, a wyszło, że się wkręciłem i w półtora godziny skończyłem cały sezon. Więc szkoda, że takie krótkie, bo rzeczywiście fajny jest ten tytuł. Ale dobra, skupmy się na tym, co mamy tutaj. Te dwa tytuły wyrzuciliśmy, więc lecimy po kolei. Finałowy finał Attack on Titan. Nie chcę narzekać, ale przez to, jak długo trzeba było czekać na to, to spadła mi zajawa. Ostatni film, no był w porządku. Tak jak poprzednie sezony były świetnie zrobione, to do tych ostatnich filmów mam mieszane uczucia. W sumie z tego wszystkiego najbardziej podobała mi się rozmowa Armina z Erenem, a w akcji to miałem kompletnie wyjebane. Z One Piece'em dalej nie jestem na bieżąco, ale widziałem, że niektóre momenty mają zajebistą animację. A tak, to dalej jest jakie jest i słyszałem, że ci, którzy czytają mangę, dalej narzekają na anime. Dobra, Vinland Saga kontra Jujutsu Kaisen. Czuję się, jakbyśmy już na starcie przeszli do anime roku. Dlatego pokrótce, aby nie przedłużać, bo pewnie pojawi się na końcu. Oba tytuły są świetne, jednak jak na adaptację z mangi Jujutsu Kaisen, nie dość, że jest najbardziej wierny mandze, to jeszcze dodali od siebie bardzo dużo i przebili oczekiwania. Więc jako najlepszą kontynuację, no tutaj dałbym Jujutsu Kaisen. A patrzcie, co wygrało na tej stronie. Mamy do wyboru Jujutsu Kaisen, które rozpierdoliło obecny rok. Mamy długo wyczekiwaną Vinland Sagę, która świetnie przedstawia metamorfozy Thorfinna, emocje, bratnią przyjaźń, no coś pięknego. W sumie Jujutsu Kaisen też to było i to tak samo świetne. Ale dobra, tyle bajek do wyboru, a nominację do najlepszej kontynuacji roku wygrał One Piece. Anime, które wychodzi przez dwadzieścia lat prawie nieprzerwanie co tydzień. No, fanom One Piece'a chyba już odjebało.
Tutaj już mamy ciekawe tytuły. Oshi no Ko. Pamiętam, jak było głośno, kiedy wychodziło i znajomi mówili mi: obejrz pierwszy odcinek, smutny w chuj, emocjonalny, zajebisty. Jednak jakoś mnie to nie dotknęło. Gdy oglądałem pierwszy odcinek, to było tyle sygnałów, że ciągle wskazywało na to, że sytuacja się potoczy tak, jak się potoczyła. Albo w sumie przez opinię ludzi miałem takie nastawienie, bo jest to całkiem normalne. Jednak w następnych odcinkach to, co się działo, to muszę przyznać, że pozytywnie się zaskoczyłem. Świeży temat, idealny do obecnych czasów, ogólnie bardzo fajnie się oglądało. Hell's Paradise i Zom sto. Było spoko, no ale nie na tyle, aby wygrało z takim Chainsaw Manem czy Oshi no Ko. Heavenly Delusion o dziwo zaskoczyło mnie i muszę przyznać, że jest to całkiem dobre. Nietypowe anime z nutką tajemnicy, w której nie wiadomo, o co chodzi, ale przez to, jak dużo skrywa i powoli odsłania, to wzrasta ciekawość jeszcze bardziej. Chainsaw Man. Myślałem, że hybryda kreski z animacją trzy D może rzucać się w oczy, jednak ten efekt sprawił, że animacja była bardzo płynna i akcja oglądała się zajebiście. Anime ubóstwiane przez introwertyków. Bocchi lubię, ale z początku mnie irytowało jej zachowanie, jak wyolbrzymiali jej niektóre problemy i to, że nie potrafi powiedzieć nawet jednego słowa do nikogo. Jednak od połowy, gdy zaczęło to się stawać bardziej poważne, to również żarty z jej problemami były mniej wyolbrzymiane, ale za to idealne w punkt, przez co polubiłem to anime. Fajne tytuły, fajne, jednak brakuje jednej bajeczki, o której było dość głośno, czyli Pluto. Anime od gościa, który stworzył taką perełkę jak Monster. Oczywiście nie było tak dobre, natomiast widać, że gość potrafi robić rozbudowane historie i następnie wzbudzać ciekawość. Scott Pilgrim też było fajne, ale nie zastąpiłbym tego żadnym tytułem stąd. Dobra, szczerze ciężki wybór, ponieważ Oshi no Ko jest rzeczywiście bardzo dobre, a z drugiej strony chciałbym, aby Heavenly Delusion wygrał jakąś nominację, bo jest to ciekawy tytuł, lecz niestety niedoceniany. Dobra widzowie, po krótkiej przerwie męska decyzja i daję na Chainsaw Mana, który został bardzo dobrze wykonany. Po samym openingu i tym, że każdy odcinek ma swój indywidualny ending, widać, że wiedzą, jaką perełkę mają w swoich rękach i mocno się do tego przykładają, nie mówiąc już o animacji. To pomyślcie sobie, co będzie w następnym sezonie, gdy w Chainsaw Manie przejdą do konkretów. No i tu widzę, że ludzie też wybrali Chainsaw Mana jako najlepsza nowa seria. Widzowie, będę szczery, obejrzałem stąd tylko dwa tytuły. Black Clovera nie oglądałem, więc tym bardziej film. Blue Giant Nut. Chyba to studio za wszelką cenę chciało zrobić ten film. Kontynuacja Kagui w formie filmu. Fajny, w końcu przechodzą do konkretów. O filmie Psycho Passa pierwsze słyszę. W ogóle nie wiedziałem, że to dalej jest kontynuowane. Myślałem, że to chyba na trzecim sezonie się skończyło. Suzume, film Makoto Shinkaia, czyli gościa, który stworzył Kimi no Na wa i Tenki no Ko. I właśnie Tenki no Ko podobało mi się bardziej. Ale widać, że Makoto kombinuje coś nowego i jak zawsze progresuje wizualnie, ponieważ jego filmy technicznie bardzo dobrze wyglądają. The First Slam Dunk. O tym słyszałem pozytywne opinie, że nawet jeśli nie oglądałeś Slam Dunka, to ten tytuł i tak jest warty oglądania. No to widzowie, trzeba się przekonać. W sumie obejrzałem stąd dwa tytuły i to akurat dwa najpopularniejsze. Dużego wyboru nie mam, bo pomiędzy Kaguyą a Suzume, jednak no Suzume jako film bije Kaguję na łeb. W końcu pełnometrażowy film anime, który jest dopieszczony od każdej strony przez Makoto Shinkaia, więc ostatecznie daję na to.
Najlepsza oryginalna historia, czyli kategoria, gdzie mamy anime, które nie powstało na podstawie mangi, tak jak większość tytułów, tylko studio zrobiło swoje własne anime. Tych dwóch anime nie znam i widzę, że raczej nie chcę tego zmieniać. Dobra, tutaj mamy trudny pojedynek. Anime o pokojówkach, które pracują w kawiarenkach, a po zamknięciu biorą kije baseballowe, klamki i rozwiązują problem z konkurencją. A drugi tytuł to komedia, w której płatni zabójcy zostają ojcami. Wiem, że dziwnie to brzmi, ale rzeczywiście jest to dobre anime, ponieważ z różnych przyczyn przygarniają pod swój dach dziecko, przez co mamy momenty akcji, komedii i czasem takie wzruszające momenty. Więc teraz wybór. Pomiędzy pokojówkami z gnatami, czy dojrzalsza i lepsza wersja Spy Family. No Maid Wars było głupie w chuj, ale zajebiście się oglądało taką parodię Yakuzy. Dobra, ostatecznie daję na pokojówki, aby wiedzieli, żeby robić więcej takich tytułów. A na stronce wygrało Buddy Daddies. Pomimo tego, że ten film skupia się na finałowym pojedynku, gdzie ciągle walczą, na co wskazuje nazwa finału finałowego sezonu, to szczerze, jeśli myślę o animacji, to tylko jedna akcja przykuła moją uwagę. A mianowicie ta scena, kiedy Levi rzucił się na Tytana Erena, aby otworzyć mu pysk rakietą. Natomiast Chainsaw Man miał sporo scen z zajebistą animacją. Oczywiście jest to seria, więc miała wiele momentów w porównaniu do A O T A, który był filmem. Demon Slayer, król animacji. No w tym sezonie się zbytnio nie popisali, ale z drugiej strony w poprzednim sezonie postawili tak wysoko poprzeczkę, więc ciężko byłoby przebić, albo chociaż zrobić mniej więcej na tym samym poziomie. No ale tutaj było dosłownie kilka fajnych scen, nic poza. Z drugiej strony nie wiem, jak było w mandze, więc może nie było z czego wycisnąć. Tego nowego Trigana nie oglądałem. Jujutsu Kaisen z potężnym Shibuya Arkiem i Mob Psycho, który ma specyficzną kreskę, ale za to idealną do dynamicznych animacji. Jako finał już całej serii można pomyśleć, że były największe dymy. I rzeczywiście tak było, tylko ten sezon jest bardziej emocjonalny. Natomiast jeśli chodzi o pojedynki oraz animacje, no to drugi był lepszy. Widzowie, ciągle mówimy tutaj o animacji. Cały sezon poświęcony pojedynkom, które były zajebiście zanimowane. Megumi kontra Toji, Itadori i ten krwisty ziomek, odpał Sukuny i piękne momenty z Todo, wyglądające dosłownie jeden do jeden jak z My Hero Academy. No i do takiej zajebistej postaci to zrobili. No tym momentem skradło moje serce, widzowie. Daję tutaj na Jujutsu. A na stronce dali Demon Slayera. Fakt, ma swoją unikalną animację, natomiast dla tego sezonu nie dałbym tej nagrody. Najlepszy projekt postaci. Oshi no Ko, zdecydowanie. Kolorki, pełno szczegółów, wystarczy spojrzeć na ich oczy. W Jujutsu Kaisen wygląda identycznie jak w mandze. Hell's Paradise. W porównaniu do mangi ma mniej szczegółów, tak bardziej łagodniej wygląda. A Trigun jest w C G I i jakoś super nie wygląda. O Demon Slayerze powiem tak jak rok temu, czyli te postacie z mangi wyglądają średnio, natomiast w anime są narysowane o wiele lepiej. Przede wszystkim Tanjiro i Nezuko, więc dają dużo od siebie. Ale w tym roku moim zdaniem wygrywa Oshi no Ko. Najlepszy reżyser. W przypadku Attack on Titan trzeba podkreślić, że sporo dali od siebie. Scena z Rumblingiem jest ciekawie przedstawiona, taka żywa, że aż czuć, jakie tam jest piekło.
Również zmienili kilka rzeczy, jak dialog Erena z Arminem, przez co stał się sensowny w porównaniu do mangi, lub też ich miejsce rozmowy, bo w mandze była to skopana ziemia przez tytany, a w anime zrobili morze krwi, które wyglądało o wiele bardziej ciekawie i też miało większy sens, gdy wyciągał muszle. Niektóre momenty w A O T były zajebiste, jednak gdy rozprawili się z Erenem, to zaczęła lecieć nuta po niemiecku, która w moim odczuciu była kompletnie nie na miejscu. Mogli dalej pociągnąć tą nutkę z pianinkiem, która leciała, gdy Armin przytulał Erena, bo bardzo fajny klimat to tworzyło, tylko że mniej taki epicki sposób. Natomiast anime Bocchi the Rock w porównaniu do mangi różni się bardzo. W ogóle taka ciekawostka, Bocchi w mandze ma sporo ecchi, więc bardzo dobrze, że pozmieniali i wyrzucili to, bo po co to tutaj. Plus dobrali dużo fajnych piosenek. Prawdę mówiąc, tak jak patrzę na te wszystkie tytuły, to wszędzie odjebali kawał dobrej roboty. Ciężko mi wybrać, ale czuję, że ta nagroda powinna polecieć do gościa, który zrobił adaptację Bocchi, ponieważ chłop znalazł takie Bocchi, wyczuł w niej perełkę i postanowił pozmieniać pod anime i dać od siebie sporo wstawek humorystycznych, więc wybieram to. I na stronce wygrało Jujutsu Kaisen. Pewnie przez popularność, ale też trzeba pochwalić za to chłopa, ponieważ większość tych ikonicznych scen z drugiego sezonu, jak wkurwiony Nanami chwyta tego gościa za włosy, czy oczywiście sceny z Todo, to tego normalnie w mandze nie było, więc wielki plus dla tego gościa. W tym roku dodali nową kategorię za najlepszą kinematografię, która polega na ocenianiu wszystkich aspektów związanych z obrazem, gdzie zastosowali lepsze ujęcia, obroty kamery, animacja i ogólnie takie rzeczy od strony technicznej. Najlepszym przykładem jest Chainsaw Man. To jest scena z mangi, a tak wygląda w anime. Inne? Tak. Lepsze niż w mandze? Też tak. A tak na poważnie, Chainsaw Man ma pełno takich momentów, w których odnosi się wrażenie, jakbyśmy oglądali kinówkę dopracowaną pod każdym względem, gdzie nie tylko momenty akcji były robione na wysokim poziomie, a również takie zwykłe sceny, które tego nie potrzebowały. A tak zrobili, że gość, co robi sobie śniadanko, wygląda wciągająco. Z pozostałych tytułów też są ciekawe sceny, jak Heavenly Delusion i A O T, ale nie w takim stopniu jak Chainsaw Man, więc tu znajduje się idealnie. A wygrał Jujutsu Kaisen. Oba te produkcje są od tego samego twórcy i trzeba przyznać, że odjebali kawał dobrej roboty. Jednak podoba mi się to w Chainsaw Manie, że przykuwali uwagę takim spokojnym, zwykłym scenom. Najlepszy romans. Fajne są tutaj tytuły, jednak widzowie, jest jedno anime, które pod względem romansu bije wszystkie tutaj anime. A mianowicie dałbym tutaj drugi sezon Mushoku Tensei. Pomimo tego, że jest zajebistym tytułem fantasy, to prawie cały drugi sezon poświęcony jest sytuacjom sercowym, a nawet ich poważniejszym problemom, które w innych tytułach nie są poruszane. Depresja, rozpacz, złamane serce i przede wszystkim aspekt fizyczny, czyli problem z knagą. Więc przełamuje schematy, prezentuje coś nowego, coś interesującego, a nawet przydatnego. Dlatego najlepszy romans roku trafia do Mushoku Tensei. Mashle moim zdaniem jest bezbeckie, co jest smutne, bo z jednej strony powinno mi się podobać, ponieważ chłop zamiast używać magii, używa siły mięśni, wyciska na klatę, nazwa mojego Discorda HantleMB, plus fakt, lubię postacie, które nie potrafią tego co każdy, więc obierają inną drogę i specjalizują się w innej dziedzinie, jak Rock Lee czy Takamaki z Jujutsu Kaisen. Ale przez to, że jest to komedia bez jakiejś fabuły, to nie ciągnie mnie do oglądania. Dajcie znać, czy warto po to sięgać. No ale opening trzeba przyznać, że ma dojebany. Bocchi to taka komedia poprzez łzy, gdzie żartują z tych introwertycznych momentów.
W sumie bardziej z lęków społecznych. I nie dość, że momentami potrafi sprawić uśmiech, to te problemy, z których cisną bekę, to są rzeczywiście prawdziwe. Więc w większości przypadków żarty są idealne w punkt. Jednak widzowie, ta scena, kiedy byli jej w pokoju i dotknęli czoło Bocchi, wiecie, kontakt fizyczny z introwertykiem, to tak zajebiście to przedstawili. Serio, ta scena wraz z tym soundtrackiem jest wybitna. Kocham ten moment. Potem przyznałem znajomemu, że Bocchi jest dobre, a dziś przyznaję jej za to nagrodę najlepszej komedii. Na Crunchyroll wygrało Spy Family. Nie wiem. Szczerze nie wiem, jak to skomentować. Najlepsza akcja roku. Z Bleachem też nie jestem na bieżąco, ale to się zmieni. Dobra widzowie, no tutaj nie ma co dyskutować. Akcja z zajebistą animacją, pojedynki pełne emocji, czyli duo Itadoriego i Todo. A dokładnie ta scena z wisiorkiem. Ja pierdolę, widzowie, wzruszyłem się na tym. Najlepsze jest to, że tego normalnie w mandze nie ma. W mandze spada wisiorek i nagle przybija pionę z Mahito i zmienia się z Itadorim. A w anime z tych dwóch panelów zrobili minutową animację z dedykowaną nutką, która w chuj nadaje barw Todo. Tak samo było z tą sceną z kamieniem. Podoba mi się to, jak wszyscy są zgodni i nawiązują do All Mighta z My Hero Academii. Shibuya Arc zdominowała, a dokładniej mówiąc rozpierdoliła obecny rok. Nieważne, czy lubicie Jujutsu Kaisen czy nie, trzeba przyznać, że jako shounen uczy się na błędach poprzednich tytułów i robi to o wiele lepiej. Przez co mamy zwroty akcji, czyny mają swoje konsekwencje i nie kończy się tak pięknie. Dlatego robi to bardzo dobrze i w tym zestawieniu wygrywa. W tym sezonie Mushoku Tensei nie było zbyt dużo akcji, ale i tak fajnie się oglądało. Jeśli chodzi o fantasy, to spośród tych wszystkich tytułów Mushoku pasuje najbardziej. Osama Ranking tak samo, ale to ma vibe taki trochę baśniowy. Mashle nie lubię, a Hell's Paradise było spoko. Więc wybór jest prosty i daję na Mushoku Tensei. Na Crunchyroll drugi raz z rzędu wygrał Demon Slayer. W animacji czy akcji rozumiem, ale jako fantasy kompletnie mi to nie pasuje. W Oshi no Ko pierwszy odcinek nie był dla mnie dramatyczny, ale za to fajnym przedstawieniem celu tego tytułu. A problemy postaci pobocznych też były interesujące i nawet prawdziwe. Attack on Titan. Jeśli miałbym oceniać całe anime, to bym zdecydowanie dał na to. Natomiast mamy tylko pierwszą część finału finałowego sezonu, gdzie aż tak dużo się nie działo, poza Sasageyo Hanji i scenami z Rumblingu. Heavenly Delusion. Zdecydowanie jest ciekawym tytułem, ale jako dramy bym tutaj nie dał. Znaczy z jednej strony jest, bo chłop się zakochał w tej babce, ale to jest chłop w ciele babki. Z jednej strony przykre, ale dla większości to i tak nie stanowi żadnego problemu. Widzowie, tak jak świetnie mi się ogląda obraz Todo z Itadorim w Jujutsu Kaisen, to tak samo świetnie mi się oglądało męską przyjaźń Thorfinna z Einarem. Depresja, problem Thorfinna, gdzie pomimo pełno skurwysyństwa w tym świecie, znajdą się też dobre osoby. No i oczywiście narodzenie pięknej, męskiej przyjaźni. Widzowie, czytałem mangę, oglądałem anime, daję Vinland Saga. A ludzie dali A O T A. Może to przez popularność i sentyment. Lubię A O T A bardzo, jednak tutaj do wyboru był tylko pierwszy film. Dlaczego? Nie wiem. Przejebane jest te Crunchyroll.
Najlepsze okruchy życia. Widzowie, nie będę leciał w chuja, obejrzałem stąd tylko Bocchi the Rock i kilka odcinków najnowszej Horimiyi. Więc w tej kategorii wybór należy do was. Dajcie znać, co powinno wygrać i dlaczego. A na stronce wygrało Bocchi. Lubię ten tytuł, ale myślę, że chyba dużo osób miało podobny problem co ja w tej kategorii, że nie znało tych bajek, więc wybrali te najpopularniejsze. Najlepsza główna postać. Luffy w main character. Nie rozumiem, dlaczego pojawia się w tym roku, a w poprzednim nie. Może przez to, że odpalił Gear piąty, nie wiem. Ten to chyba jako debil roku powinien wygrać. Eren, no dużo nie miał do roboty, więc ciężko go wybrać. Mobek. Mobek jest dobrą opcją, ponieważ jest wyjątkową postacią spośród tych. Jednak moim zdaniem tutaj zasługuje Thorfinn. Widzowie, cała historia skupia się na jego metamorfozie z głębokim problemem. Depresja, plany na życie, motywacja i piękna męska przyjaźń. Będę to podkreślać za każdym razem. Jednak na Crunchyroll wygrał Luffy. Nie no, ci fani One Piece'a są serio jacyś przyjebani. Najlepsza postać drugoplanowa jest tu Gojo. Chłopco jest główną gwiazdą serii i pierwsze pięć odcinków jest poświęcone jemu. Nie będę brać go pod uwagę, bo to bez sensu tutaj i wiadomo, że wygra. Zamiast niego powinien być Todo, to bym na niego dał z bomby. Hanji kojarzy mi się z typowymi fankami A O T. Szczerze to jej jakoś nie lubię. Lubię postacie, które udają głupie, a w rzeczywistości są inteligentne, jednak ona mi jakoś nie siedzi w tym uniwersum. Ale jej ostatnia scena była fajna. Power. Jest głupia i to sprawia, że jest fajna. Idealnie dopasowuje się do Denjiego. Kanna Arima. Z początku jak była tą dziewczynką z wyjebanym ego, to pomyślałem sobie, dobra, kolejna wkurwiająca postać. Jednak po tym timeskipie ta Kanna była zupełnie inną osobą. I nawet powiem wam, że z całej tej serii polubiłem ją najbardziej. Myślę najbardziej pomiędzy Reigenem, Geto i Arimą. Reigen jest wyjątkową postacią. Może i jest oszustem, wykorzystuje mopka, ale jednak też jest zabawny. A co najważniejsze, pomoże i ciągle jest przy mopku. A Geto, w porównaniu do Gojo, który jest przystojny, przepotężny, zabawny, to jednak ta postać moim zdaniem jest bardziej interesująca. Dobra, po namyśle wybieram Reigena. Niech ma na finał Mob Psycho, a Arimę może jeszcze zobaczymy za rok. Broni za wszelką cenę jest tu Bocchi. Bocchi nie ma co bronić, niech pobiega, wyjdzie do ludzi. Widzowie, możecie pomyśleć, że pierdolę jak jakiś surowy stary, który nie rozumie sytuacji. Ale Bocchi sama robi sobie problem, bo chce, aby to ludzie pierwsi do niej zagadali, jakby była pępuszkiem świata. Zdaję sobie sprawę, jak ciężko zrobić ten pierwszy krok, ale to ona chce zdobyć znajomych, to ona powinna wyjść z inicjatywą, wyjść ze strefy komfortu, albo niech poświęci się pasji i zjedna tym sobie ludzi. Czyli tak jak to ostatecznie zrobiła, więc nie ma sensu jej tutaj dawać. A taka Pochita poświęciła się, aby Denji mógł żyć. Była wdzięczna Denjiemu i oddała mu serce, aby mógł spełniać swoje marzenia. No coś pięknego, widzowie. Mała, słodka mortadelka, ale za to o wielkim sercu. Daję na nią. A na Crunchyroll wygrała Ania. Nie wiem, to przecież nie ma porównania nawet.
Teraz wybieramy najlepszą nutkę. Mamy cztery openingi i dwa O S T-ki. Tu wizualka z openingu nie ma znaczenia, bo ocenia się samą nutkę, więc szybciutko. Hell's Paradise, nutka mi nie siedzi. Piosenka Suzume stała się wiralem na TikToku, nawet kiedy film jeszcze nie wyszedł. Ten początek jest zajebisty, klimatyczny, jednak jako cała nutka to bym raczej tego nie słuchał. To tak samo jak w poprzednim roku z Cyberpunkiem, gdzie tylko bicik na starcie mi się podobał. Bocchi spoko, ale mnie jakoś nie porwało. Myślę nad tymi trzema tytułami. Chainsaw Mana lubię zdecydowanie za wizualkę, tak samo jest Jujutsu. Jednak jeśli miałbym wybierać za samą nutkę, bez obrazu, to myślę, że Oshi no Ko, ponieważ jest czymś nowym, z świeżym klimatem, który się wyróżnia. I widzę, że na stronie też to wybrali. Kategoria za najlepszą muzykę w anime. A O T ma zajebiste O S T-ki, Suzume też ma fajne, w końcu film, więc jest dopieszczony pod wieloma aspektami. Jednak nie będę przedłużał, ta nagroda należy tutaj do Bocchi the Rock. Pełno nutek grane przez jej zespół, plus klimatyczne soundtraczki, jak ten, o którym mówiłem w komedii, no geniusz na to wpadł. Daję na Bocchi, a ludzie wybrali Attack on Titan. Nie no, tu są trzy zajebiste openingi. Chainsaw Man ma zajebistą wizualkę z nawiązaniem do wielu klasyczków, a Jujutsu nie dość, że wpada w ucho, to jeszcze mamy obraz zajebistej relacji ziomków. W sumie to był ark, przez który zacząłem oglądać drugi sezon, bo byłem ciekaw najbardziej przyszłości Satoru. Oshi no Ko też jest zajebisty. W sumie szkoda, że nie ma tutaj openingu z Link Clicka. Niby taka prosta nominacja, a jednak jest problem. Dobra widzowie, zadajmy sobie pytanie, co sprawia, że opening jest dobry? Wizualka, dobra nutka, wszystkie te openingi spełniają ten warunek. Jednak jeden ma coś specjalnego, a mianowicie nutka, która po jednym czy dwóch słówkach, bo nie wiem, czy to jest jedno słowo, od razu przypomina się utwór i chce się śpiewać. Zobaczcie sami. Chłopaki.
Co, co tam, Marcel?
Co tam, chłopaku?
I mademo.
Awa sunderu, ima demo awa sunderu.
Awa Sunderu. Awa Sunderu.
Pięknie, pięknie. Więc daję na Jujutsu. Plus wizualka z ich przeszłości, jak byli ziomkami, no zajebiste. A na stronce to też wygrało. Dobra, ocenimy to tak. Zajebisty, spoko, fajny, fajny. Widzowie, uwielbiam, jak odcinek kończy się w ciekawym momencie i nagle zaczyna grać w tle zajebista nutka z endingu. Nachodząc na odcinek, robiąc jeszcze lepszy klimat. Tak jak to było w Hunterze, Link Click czy Darling in the Franxx. To w Oshi no Ko było dokładnie to samo, gdzie ponadto wizualnie wygląda zajebiście. Ten ending wygrywa. A na stronce wygrał Jujutsu Kaisen. Też bardzo lubię ten ending, ale moim zdaniem Mephisto zasługuje tutaj na wygraną. Najlepszy voice actor. Ania. Spy Family szału nie zrobiło, ale voice aktorka Ani dalej trzyma poziom. Gość serio jest dobry w graniu debila. No ta babka, co podkłada głos Luffy'emu, to jest pierdolona legenda. Chyba dwadzieścia pięć lat będzie w tym roku? Ale dlaczego się tutaj znalazła? Nie mam pojęcia. Bocchi. Voice aktorka Bocchi miała pełno momentów, w których musiała grać rolę, gdzie gra różne role. Wiecie, tak jak chłop gra jakiegoś byczka, to ciągle musi mieć głos byczka. To ona musiała grać momenty typu Bocchi ekstrawertyczka, pełna energii, z taką niepewnością.
Załamana Bocchi musiała wydawać z siebie wiele krzyków zażenowania, załamania i pojebane dźwięki do tych wstawek humorystycznych. Szczerze, całkiem dobrze to wyszło. Yuki Kaji, tak jak często zdobywał nagrodę za zajebistego voice actora, to w tym filmie Aota nie miał jak się popisać, ponieważ miał tylko kilka kwestii, więc koniec końców daje na Bocchi. A na stronie wygrał Gojo. Nie dziwię się, chłop, co podkłada mu głos, jest pierdolonym szefem. Oj widzowie, przechodzimy do finału i wybieramy Anime of the Year. Oshi no Ko. Tak jak mówiłem, początek był fajny, jednak końcówka pierwszego odcinka jakoś mnie nie zaskoczyła. Natomiast pozostałe odcinki zdecydowanie tak. Bocchi the Rock było spoko, polubiłem postacie, wstawki humorystyczne, ale nie należę do tych osób, które się spuszczały nad tym. Demon Slayer, nie wiem, co tutaj to robi. Chainsaw Man to mi się podobał bardzo, jednak widzowie, bądźmy szczerzy, Anime of the Year to pojedynek pomiędzy Jujutsu Kaisen a Vinland Sagą. Vinland Saga, bez wątpienia dojrzałe anime, które opowiada nie tylko historię zemsty i walki, ale przede wszystkim skupia się na rozwoju postaci i poszukiwaniu przez nich sensu życia. Podoba mi się to, jak Vinland Saga w pierwszym sezonie pokazała nam brutalną, ale za to zajebistą akcję z wieloma pojedynkami, aby w drugim sezonie uświadomić nam, że to tak naprawdę do niczego nie prowadzi, skupiając się na nienawiści, gniewu, żalu czy rozpaczy. Powtórzę te słowa, które mówiłem wcześniej, ale bardzo podobała mi się ta braterska przyjaźń. Jak razem siedzieli w tym gównie, pomagali sobie nawzajem, wspierali się i nazywali się braćmi. No, coś pięknego, widzowie. To jest tytuł, który poleciłbym każdemu z całego serduszka, nawet osobie, która nigdy nie miała styczności z anime. Natomiast Jujutsu Kaisen, który jest zupełnie innym tytułem, pomijając, jak dobrze jest zrobione pod względem technicznym, to jako shounen zaskoczył. Oj widzowie, szczerze jest to ciężki wybór. Zanim wziąłem się za ten odcinek, myślałem o tym, co wybrać, bo z jednej strony Vinland Saga opowiada ciekawą historię odnoszącą się do życia, Jujutsu Kaisen przez cały Shibuya Arc dostarczała zajebiste pojedynki, trzymające w napięciu i to wszystko zrobione na wysokim poziomie. Dobra, na tym kanale poleciłem wam wiele dojrzałych tytułów i tak jak to lubię seineny, które mogą być nudne, ale opowiadać o czymś dogłębnym i życiowym, to jednak mogę was zaskoczyć, ale to Jujutsu Kaisen wywarło na mnie największe wrażenie. Po Vinland Sadze wiedziałem, że to wybitne dzieło, natomiast Jujutsu Kaisen sądziłem, że jest to jak każdy inny shounen. Jednak Shibuya Arc pokazała mi, że byłem w błędzie i ten tytuł przełamuje schematy. W sumie ciekawa sytuacja, bo moja historia z tym tytułem wyglądała tak, że przez długi czas byłem w połowie pierwszego sezonu, bo oglądałem z ziomkiem po sylwku z dziesięć odcinków i zatrzymałem się na tym. A jak chciałem wrócić do oglądania, to musiałem zacząć od pierwszego odcinka, bo nic nie pamiętałem z tego. No i też z tego powodu nie chciałem oglądać dalej, bo musiałem zacząć od początku. Czas mijał, aż nagle kończył się drugi sezon i myślę sobie, kurde, tyle gadałem o tym Gojo, jeszcze w tym sezonie jest historia poświęcona jego przyszłości. A z racji tego, że jest to gwiazda całej serii, no to również mnie też to interesowało najbardziej. Więc przełamałem się i zacząłem oglądać od początku, aby dojść do drugiego sezonu oraz żeby poznać całą historię, która kryje się za tą buźką.
W skrócie, wciągnąłem się w ten tytuł, zrozumiałem, dlaczego jest taki hype, pokochałem Todo i od razu po skończeniu pierwszego sezonu zacząłem drugi. I tak się fajnie to oglądało, widząc Gojo i Geto, jak są najlepszymi ziomkami. To nie dość, że był zajebisty obraz ich relacji, jak się dogadują, to jeszcze dołącza Toji, którego znam z TikToka, i zaczynają się dymy. A następnie wchodzi Shibuya Arc, gdzie ciągle jest akcja trzymająca w napięciu. Mówiąc akcja, mam na myśli bardzo dobrze zanimowane pojedynki, których było pełno. A Vinland Saga, tak jak to uwielbiam ten tytuł, to bądźmy szczerzy, no momentami było nudne. Dlatego wolałem mangę, bo wiecie, wtedy inaczej się do tego podchodzi i nadaje się własne tempo. Przez co czytając bardziej się delektowałem historią oraz dopracowanymi panelami, niż oglądanie adaptacji. Więc jeśli chodziłoby o mangę Jujutsu Kaisen, a mangę Vinland Sagi, to zdecydowanie wybrałbym Vinland Saga. Natomiast tutaj Mappa da od siebie bardzo dużo w wykonaniu adaptacji Jujutsu. Nawet bym powiedział, że wycisnęła z tego wszystko co najlepsze. Dla przykładu taka scena z Todo, gdy spadł mu wisiorek, w mandze to były tylko dwa panele, a w anime zrobili po to specjalnie całą minutową animację, która w chuj nadała jeszcze więcej barw dla tej postaci i klimat dla jego odejścia. A takich scen, gdzie studio dało sporo od siebie i ulepszyło mangę, było o wiele więcej. Zobaczcie sobie porównania z mangą. Była ogromna drama w Mappie, że wykorzystują pracowników do zrobienia jujutsu, ale trzeba przyznać, że zrobili kawał dobrej roboty. Więc anime roku daję dla jujutsu. Możecie być dumni, chłopaki. Pomijając aspekt techniczny, który miał ogromny wpływ na moją decyzję, to dodam jeszcze, że widać, że chłop, co tworzy jujutsu, musiał obejrzeć masę innych anime. Ponieważ oglądając to, czuję, jakby robił podobne schematy co w większości shounenów, tylko że on unika tych błędów i przełamuje schemat. Uwaga, spoiler dla tych, co nie oglądali anime. Dla przykładu to, jak została brutalnie potraktowana Nobara. Nie umiem sobie przypomnieć popularne anime, w której jedna z żeńskich głównych postaci zostaje uśmiercona. To jakby Mikasa, Uraraka czy Sakura została zabita. No w sumie w tym przypadku byłoby to słuszne. Ale Nobara na tle tych postaci była rzeczywiście dobrze napisana. Plus ta końcówka najlepsza. Pojebane emocje, tragedia na skalę Japonii, nie ma Gojo, postacie nie żyją, Itadori depresja. To Akademia zamiast wesprzeć ich, to jeszcze wyznacza na nich karę śmierci za to wszystko. Jak to zobaczyłem, to pomyślałem, kurwa, dobre to. Możecie pomyśleć, że wybrałem Jujutsu, ponieważ obejrzałem jako ostatnie anime i bardziej pamiętam niż Vinland Saga. Jednak Jujutsu obejrzałem w tamtym roku, a Vinland Saga w tym, ponieważ czytałem mangę i tak mnie jakoś nie ciągnęło. Na koniec szybkie podsumowanie. Smutne jest to, że wyniki na tej stronie to w dużej mierze są same popularne tytuły. I Jujutsu w kategoriach, które nie powinno się znajdować. Nie wiem, dlaczego nie było takich tytułów jak Pluto czy Link Click, które też bardzo było popularne. Jednak najsmutniejsze jest to, że Vinland Saga, która jest bardzo dobrym tytułem, na Crunchyroll nie wygrało żadnej nagrody i przegrał z takim Luffym na najlepszego protagonistę. Nie wiem, brak mi słów. Przykre to jest. Będzie trzeba pokombinować coś następnym razem.